Nowości ostatniego notowania podwójnej gorącej dwudziestki ledwo zmieściły mi się na palcach jednej ręki, no bo było ich aż pięć. No proszę, proszę, jacy hojni, jacy łaskawi dla nowych numerów. Jedynym z nich po polsku jest współpraca Quebonafide i Darii Zawiałow. Ich BUBBLETEA w swoim debiucie na eskowej liście hitów wylądowało na trzydziestym pierwszym. Witamy.
Tęsknię do tego gówniarskiego życia, ale chyba jednak wolę to na zdrowo.
Tęskniłem za tobą, nie kłamię jak zły, że dałem się pociąć, ale przyjmę kulkę w moim bubble tea.
A co w pierwszej trójce? Na trzecim Topic i A siedem S Breaking Me.
I'll be singing la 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 la. You're breaking me la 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 la.
Miejsce drugie Dua Lipa i Phisical.
All night, I ride with you. I know you got my back and you know I got you.
Tylko numerowi Szampan od Sanah udało się w dwa tysiące dwudziestym być trzy razy z rzędu na szczycie podwójnej gorącej dwudziestki Radia eska. Tak było do tej pory. Ava Max i jej Salt zrównała się liczbą kolejnych zwycięstw. Co więcej, nigdy wcześniej żaden jej singiel nie był tyle razy na czele eskowej listy hitów, więc dla Avy to było wyjątkowe notowanie. Kolejne już w niedzielę po szesnastej. Zapraszam, Michał Sobkowski.
I'm all out of style, I'm not gonna cry. Won't give you what you want, 'cause I look way too good tonight.